Kery as siednął? A, 53, ty, ty, kolego, kolego. O kery to przyłazisz? Rick Kusters i córka Wioły. Trzynasteczka. Dreptki Ludo Klasynsy się pomeldowały. A ten czerwony dur pije, pałeczka moja. Ten jest fajny, co doleciał. A on też esowo go. Choby go Mulemans, on taki udupiony, by go do komina kery wraził. Kiedyś to bym one pucował, a Gino Klikę. Setka, ta pieruna. No, spisałeś ci się dzisiaj, widzę. Pranguski. Remi de Mayer. Paula 18 tysięcy i pół. Dzieci, no najlepsze jest to, że nie wiemy, o której są zegary. No. 103. 51 my nie dawali, bo ona nie chciała furugać. Dreptuś. Osiemnastka, a dziewiętnastka jest? Jest dziewiętnastka. Nie, to jest ten 6-6. Co ja bredza. Nie ma dziewiętnastki. Niedobrze. Dwa. 16 gołębi brakuje.